Witam serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś znów gramy w Minecrafta. Ech, nie wiem, bo nie mam co nagrywać. Mogłem nagrać zapasowy sobie film, bo miałem dużo wolnego czasu wczoraj. Ale nagrywam wam w czwartek na piątek odcinek. Jezu, ile ja mam kabli tutaj. Dobra, skończyliśmy na tym, że zbudowałem taki se fragment. I skończyliśmy na tym, że zrobiłem screena sobie do miniaturki. I skończyłem odcinek. Dobra. To dzisiaj chyba znowu idziemy kopać kamień. Na to wychodzi. Też można pójść do kopalni po żelazo, bo 1 kilo żelaza nam nie jest na rękę. Mogą wystarczyć dwa. Okej. <laughs> Zapalę jedno i już mamy. Dobra. No sporo jest nam potrzebne. Sporo nam jest potrzebne żelaza. Jak zdobędziemy diamenty, to się bardzo cieszę. Bo mamy. Czemu go słyszę, a go nie widzę? Boże, dlaczego ktoś gada przy... O, cześć, przyszłeś w końcu? Okej. No, miło. Ja dobry w Minecrafta za bardzo nie jestem i nie wiem, na jakim poziomie mogą występować diamenty, ale jak widzę już ten kamień, to myślę, że mogą. A, po prostu mi jakby jedną ten. Dobra.
No, mówiłem chyba w jakichś wcześniejszych odcinkach, że w jakimś następnym będziemy łazić w kopalni. Okej. Złoto nie jest nam teraz potrzebne. A tyłu? Nie. Od ściany mnie. Chłop gdzieś spadł. Robimy. Dawaj. Bo lecą już na mnie. Trochę mi się światło powoli kończy. No znowu? Really? Że co? Zniszczyłem go na hita? Jakim cudem? Dobra, mięso. A ty tu jesteś, tak się zastanawiam. Ała? Dwóch snajperów? Wywalać? Nic mi teraz nie zrobicie? See ya? No i nie mamy drewna, bo wykorzystałem na patyki. Ech, jestem za bardzo głupi. A nie mam tego craftingu. Ale mam... Okej, mam drewno. Zapomniałem. Nie patrzyłem na to na ten bok. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Tędy. Mamy żelazo. No to podróż. Okej, muszę sobie włączyć Discorda, żeby nie mieć powiadomień. Okej, czekaj. Nie włączyć, tylko ustawić, że jestem aktywny. Dobra, ile mamy minut? Już 9. Na spokojnie. Dobra, wy pewnie macie jakąś szóstą minutę albo piątą. Pewnie jak znajdziecie. Jak tak zmontuję. No mogłem zrobić tam screena, no. Cymbał ze mnie. Dobra, to pójdę sobie do tej kopalni. Tutaj węgiel.
Dawaj dużo węgla. Musi się solidnie przepalić. Wyrzuciłem item. Wiedziałem. To teraz witam po cięciu. Bo musiałem się jeszcze mocno wydostać z jaskini. Dobra. Mamy 13 minutę. Ja sobie po prostu wrzucę tą miniaturę, żeby było już. Dobra. Ile tych creeperów teraz? Co do... Dobra. To na ten odcinek to już tyle. Widzimy się jutro. Bajo.